Cześć, witajcie, ja jestem Samy Nagrywa, to jest kolejny film na moim kanale. Jak możecie zauważyć, tu jest taka hipnokobra. Będę dzisiaj przedstawiał moją całą kolekcję złych postaci. Wiem, że hipnokobry i wężonowie byli zawsze dobrzy, ale ja ich wiem, że jako źli. Dobra, pierwsza figurka to jest taki wąż wampir. Dobra, druga, Iron Baron. To jest jedna figurka z mojej serii Lego Ninjago, tylko że wy jeszcze o tym nie wiecie, bo mm, w, w kolejnym odcinku ją dopiero dodam. Harumi, tu jest. I te wężony, wężonowie to są nowe figurki. Dzisiaj rano mi dopiero przyszły. Tutaj jest taki wąż wampir. Ta hipnokobra, którą pokazywałem na samym początku. Dusiciel. I kolejny dusiciel, ale tym razem z ostrzymków. Tutaj jest duch jakiś. Nie wiem, to jest chyba Gultar. Tu jest kolejny duch. Ten, jak on się nazywał? Dusiciel. Kolejna hipnokobra z ostrzymków. Basza. I teraz um, są ci jakby wężonowie z ogonem. Pytor jest. Jest taki Zugu, jako anakondowiec, jako wąż. Ten taki, nie wiem, jak on się nazywa, możecie pisać w komentarzu. I tego bardzo lubię, ale ulubiony jest Pytor mój. Ale tego też bardzo lubię, to jest Scales. To jeden z moich ulubionych po Pytorze. I Acidicus. To by już było na tyle. I dzisiaj, znaczy mamy jeszcze berło. Na dzisiaj to już jest tyle. I mistrzu się z wami żegna. Wiem, to miały być tylko złe postacie, ale mistrzu się z wami żegna. Harumi też. I pa pa! O, i jeszcze mały bonus. Niedługo pojawi się intro do drugiego sezonu Lego Ninjago. I znalazłem jeszcze ducha. Dziękuję za oglądanie. To by już było na tyle. Pa pa!